Halo, halo, dzisiaj sobie zaczynamy z tego miejsca. Yy, taka pierwsza informacja, jeżeli chodzi o moje potwory Brahmy. Młoda kura zaczęła nieść, już ma dwa jajeczka. W sumie miała trzy, ale pierwsze stukła. Ale jesteśmy tutaj też bez, nie bez powodu. Ja nie będę ich otwierał, bo dzisiaj był minus, więc nie chcę im tam wychładzać, a temperatura jest ładniuśka, więc nie chcę ich tam y, jakby chłodzić. No niestety, jeden Obrington, co ostatnio wspominałem, odpadł. E, ale witacie fajnie, w sumie te szybki to dobra sprawa. Jeden Obrington, tak jak mówiłem, odpadł. On nie chciał jeść, więc ja tego byłem raczej pewny. Tu jeszcze jeden jest taki też od niej zamulony, ale on je, więc ja się tu niczym raczej nie martwię, bo on ma apetycik, więc wszystko powinno być w porządku. Reszta też ma apetyty i to bardzo duże apetyty, więc też tu myślę, że już raczej problemów nie będzie. Więc zobaczymy, ale wiadomo, selekcja naturalna u piskląt występuje w pierwszych dwóch tygodniach już w szczególności. Yy, jakby selekcja występuje. Te, co już miały jakiekolwiek wady, padają po prostu. No tak się zdarza i tego się nie uniknie. No i trzeba być na to niestety przygotowanym. Nie lubię tego, jest to okropne. No ale cóż, u reszty nie widzę jakby złych, negatywnych oznak. Yy, więc nie ma co przeżywać. Jest im naprawdę ciepło, bo tutaj mam trzydzieści cztery stopnie pod tą lampą. Tu mam troszeczkę chłodniej. No i tutaj widzę, że właśnie siedzą, więc widocznie takim lepiej. Mają do tego prawo, właśnie po to są te dwa jakby, jakby to się mówi, dwa punkty, więc nie ma co się przejmować. Jest im jak najbardziej ok. Zobaczymy, jak to będzie. Wszystko się okaże. No ale z negatywne, no niestety jeden odpad, zostało siedem. Jak ja to mówię, oby parka została. Zobaczymy, czas pokaże. A ja wam przekażę dosyć fajną informację dziś jeszcze. No i mam taką z powodu wiosny, ci co pierzyste ekipy są, to zauważyli, że coś się działo. No i coś się działo i zaraz wam pokażę co. Zacznijmy od informacji od pana Brahmy. Yy, dobra, on teraz siedzi, ale ogólnie nasz kolega dzisiaj już piał. I to dobre piętnaście minut, no nie powiem, nie wychodziło mu to za bardzo. Ale to już jest znaka, że coś mu tam wraca do zdrowia, już mniej chrzęszczy. Bardziej się rusza, więcej stoi, yy, bo on ogólnie jest zamykany, on tylko pół dnia jest tutaj zamykany, ale dzisiaj stał i uporczywie chciał już wyjść, więc ja go sobie wypuściłem, a co? Niech sobie polata, a co ty mnie tutaj podgryzasz? Yy, więc tu sobie sam doczołgał, więc chwała mu, bardzo mnie on cieszy.
Apetycik ma? No masz apetycik, no pokaż się jak stajesz, no. O, już widzicie, on staje już, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. No mam taką wielką nadzieję, mam nadzieję, że wszystko będzie z nim ok. No widzicie, unika stania na tej nodze, ale no nie dziwicie się. Wy jak macie was boli noga, też nie chcecie na niej stawać, więc ja mu już daję święty spokój, w szczególności, że on ma po podawaniu leków z przestrzykawkę i męczenie jego, jego nogi ma mnie serdecznie dość. Tak jak ja mówiłem, dzisiaj dwa koguciki, młode koguty, od razu podkreślam, młode koguty, żadne moje stare koguty, które są trzy, nie są przeznaczone na mięso. Yy, jakby to powiedzieć, yy, zostają yy, tylko i wyłącznie są młode, przeznaczone na rosół. Stara ekipa, bądźmy szczerzy, nie taka stara, bo kogut maran czy ten mieszaniec to są młode koguty, one dopiero rok będą miały, więc yy, nie, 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 żadne mięso. <laughs> One zostają, się sprawdzają, że tak powiem, w zapłodnieniu, w szczególności maran, jak widać po yy, bachorkach jego tu latających. Yy, dwa właśnie koguty idą dzisiaj w celu konsumpcyjnym, ale to ze względu na to, że są po prostu zamówione, yy, więc dzisiaj jest ich czas. No muszą, niestety muszą, męczą kury, a że tak powiem też karmić je po to, że i tak są na ubój, no to nie ma co przesadzać. No i ze względu wczoraj, że wczoraj była piękna pogoda, piękna pogoda. Chyba coś tu znikło, co nie? Znikło, znikło, bo musiałem to, że tak powiem, przeprowadzić, ponieważ sypały mi bardzo dużo piasku do sąsiada i ryły mi tam yy, kaczuchy i całe ptactwo, więc zostało to jakby trochę przysypane. One w sumie nie tak specjalnie zbytnio mocno, bo chodziło mi o to, żeby sobie kurki poryły. W poszukiwaniu robaków zresztą tutaj te jakby grudy ziemi też zostały specjalnie dla nich. To jest zboże rozsypane, żeby się panny nie nudziły. A tak się prezentuje, prezentuje nowe lokum dla kurek. Boże, dla kurek, dla kaczek. Trochę im to urozmaiciłem, dodałem trochę dziczy, yy, co im się bardzo spodobało. Choinki nie wiem, czy przetrwają, choć tu są trzy stare z niosek i że tak powiem, one przetrwały. Yy, nic tam nie za bardzo. Silki tylko coś mi podskubują ją. Ale ogólnie przetrwały, więc mam nadzieję, że tu też przetrwają te choiny. No mówię, to silki te małpy mi tutaj wyjadują, bo inne kury się nie interesują tym, o, a te małpy, młode w szczególności, bardzo się interesują, że one są, pozwalają sobie na dużo. E, panienka, panienka, spod okienka. No bo to są moje młodziaki akurat. E, one tu rządzą. E, na razie chyba mi silki się zaczęły nieść, ale nie mam tej pewności, to dopiero zobaczę e, później. E, zobaczymy sobie, czy kaczka była w gnieździe, czy nie. Ona tu ma zakopane jajko.
Była w gnieździe na sto procent. Yy, zaraz zobaczycie zresztą, bo kaczor będzie dawał znać. Musiałem przerwać, bo akurat sąsiad jest, sorry. No i widzicie, to jest plus mieć dobrych sąsiadów i ja na swoich bardzo nie narzekam. Yy, mały prezent do ogrodu robiony przez sąsiada. Króliczek wielkanocny. Fajnie, bardzo mnie to cieszy, ale ja naprawdę na mojego sąsiada bardzo dużo mi tu pomógł. Jest to starsza osoba, po prostu wielki szacunek. Bardzo go lubię. Jak to się mówi, nie wszyscy Niemcy muszą być źli. Ja akurat na swoich sąsiadów naprawdę nie narzekam, bo to ten człowiek to jest człowiek anioł. Zresztą to, to też jest jego robota i tamten daszek, więc <laughs> naprawdę chwała mu. No ale dobra, to kończymy sobie. Kaczki tam mają ogólnie gniazdo, zaraz kaczor będzie się na mnie siąsił, bo on widać, że pilnuje tego gniazda, bo on za każdym razem podskakuje. O, już daje znać. One tu mały, miały gdzieś jajko zakopane, ja je... O, naprawdę, je gdzieś mega, mega daleko zakopały. Myślę, że z tego jajka i tak już nic nie będzie. No tu je widzicie, ja je z powrotem wkopię w ich miejsce. To one zakopały. No pani kaczka? Co? Zainteresowana. Kto tu mi ryje, co nie? Więc zobaczymy, czy się sprawdzi. I tak to wygląda właśnie ten domek. Posadziłem mi tu choinkę, no zrobiłem taką trochę dzicz. Gałązeczki, podobno kaczki to lubią, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Właśnie choinki też mam, że tak powiem, od sąsiada z lasu prywatnego. Bo tu po prostu często z lasów jest prywatnych i po prostu on ma i mi pozwolił kilka choinek sobie wyrwać. No to sobie wyrwałem. No i tak właśnie się prezentuje mój stawik, stawiczek. Kałuża, bądźmy szczerzy, ale dla dwóch kaczek starczy. Jak wy to oceniacie, dajcie znać w komentarzach. Yy... I co? Zaraz będzie czas na zabawę, czyli łapanie kogutów. Yy, ja wam życzę miłego dnia. Kolejny filmik już jutro. Trzymajcie kciuki za pisklęta. Ja też trzymam, mam nadzieję, że już nic się więcej nie stanie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zobaczymy sobie jeszcze, czy Brahma postanowił yy, postanowił zainwestować w wyjście. Czy sobie trochę połazić. Jest trochę zimno, ale ja mu to otworzyłem. Nie, no oczywiście on je. No niech se je. Dobra, to ja na dzisiaj kończę i do zobaczenia po prostu w kolejnym odcinku. Serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję. Jak możecie, udostępniajcie znajomym, subskrybujcie, żeby było nas jak najwięcej. Zawsze się wtedy mogą pojawić fajne dyskusje, więc mam nadzieję, że to będzie warte. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia.